W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na rozpoczęcie naszej modlitwy powierzmy się opiece Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Niedziela po uroczystości Bożego Narodzenia, <clears throat> czyli Niedziela Świętej Rodziny z Nazaret. Daje nam Kościół Święty Ewangelię według świętego Łukasza, rozdział drugi, wiersze od czterdziestego pierwszego do pięćdziesiątego drugiego. Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jerozolimy na święto Paschy. Gdy miał on lat dwanaście, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest w towarzystwie pątników, uszli dzień drogi i szukali go wśród krewnych i znajomych. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jerozolimy, szukając go. Dopiero po trzech dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo. A jego matka rzekła do niego: Synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany. A matka jego chowała wiernie wszystkie te wspomnienia w swym sercu. Jezus zaś czynił postępy w mądrości, w latach i w łasce u Boga i u ludzi. <clears throat> Dni, które teraz przeżywamy, upływają w wyjątkowo radosnej atmosferze. Bóg się rodzi człowiekiem. Bóg się rodzi dzieckiem w betlejemskiej szopie czy betlejemskiej grocie. Jego mamą jest młoda matka Maryja, opiekunem Józef.
Tyle razy przeżywaliśmy tę uroczystość Bożego Narodzenia i za każdym razem stajemy onieśmieleni tajemnicą, którą przychodzi nam kontemplować. I chociaż, jak mówimy i tego doświadczamy, że te święta są bardzo rodzinne, to jednak Kościół pozwala nam w osobnym dniu zatrzymać się przy tajemnicy Świętej Rodziny z Nazaret. Oczywiście same święta, Wigilia, wieczerza w gronie rodziny i bliskich, składane sobie życzenia zatrzymują nas przy tajemnicy rodziny. Ale jednak jesteśmy zaproszeni, by zgłębiać, kontemplować tę tajemnicę w osobnym dniu, w osobnej uroczystości. Rodzina, i ta z Nazaret, i każda nasza rodzina <clears throat> jest godna, by miała swoją uroczystość. Znamy ten ewangeliczny opis, który Kościół daje nam dziś do modlitwy. Ale do tych wszystkich znanych i pielęgnowanych refleksji dodajmy jeszcze dzisiejszą refleksję i modlitwę. Zapraszam, byśmy się zatrzymali w trzech miejscach, byśmy uchwycili takie trzy światła na kolejny etap naszego życia. Pierwsze, co mnie uderza, to pierwsze zdanie dzisiejszej Ewangelii. Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jerozolimy na święto Paschy. Gdy miał lat dwanaście, udali się tam zwyczajem świątecznym. Chodzili co roku. Czyli był to ich święty zwyczaj. Pielgrzymka do Jerozolimy na święta Paschy była wpisana w ich kalendarz corocznych wydarzeń. To było wydarzenie, którego nie byli w stanie pominąć, przeoczyć, zapomnieć. Nic nie było w stanie przesłonić przeżycia tej pielgrzymki i rodzinnej wyprawy. Chodzili co roku. Możemy sobie wyobrazić, jakie to było ważne dla Maryi i Józefa, ale też jakie to było ważne dla małego dziecka, dla Jezusa. Dla dziecka, które od najwcześniejszych lat żyło w atmosferze tego wydarzenia. Być może w wyobraźni małego dziecka rodził się jakiś podziw wobec tajemnicy tego święta i tej pielgrzymki. Co roku rodzice zostawiali wszystko i wyruszali w drogę na kilka dni. Było to dla nich bardzo ważne.
Jezu, kontemplując Twoich rodziców i klimat waszego domu w Nazaret, myślę o moim rodzinnym domu, o moich rodzicach i o naszych zwyczajach. O tych zwyczajach, które były związane z corocznymi uroczystościami. Przypominam sobie, jak te uroczystości i etapy kal- kościelnego kalendarza były wpisane w naszą codzienność. Adwent z roratami o wczesnej porannej godzinie i kawał drogi do kościoła, radość Wigilii, zapachy w kuchni i wieczorna wieczerza przy rozświetlonej choince. Potem pasterka o północy i pełen kościół wiernych, a potem świętowanie i odwiedziny bliskich i znajomych i wspólne kolędowanie. Także w naszym domu rodzice chodzili co roku do naszego parafialnego kościoła i wprowadzali nas w tajemnicę Boga, który rodzi się człowiekiem. <clears throat> A ten nowonarodzony i świętowany w świątyni był potem obecny w codziennym pacierzu, śpiewanych wieczorami kolędach, rodzinnych spotkaniach. Wreszcie był przeżywany w kolejnych okresach roku jako żywy Bóg obecny, towarzyszący naszemu rodzinnemu życiu. Jezu, te wspomnienia czynię modlitwą. Dziękując za klimat rodzinnego domu, w którym upływało moje dzieciństwo. Dziękuję za rodziców, rodzeństwo, przyjaciół i parafialny kościół, i zaangażowanych, gorliwych kapłanów, za te wszystkie dobre zwyczaje, które kształtowały nasze serca i dusze, i za tyle jeszcze innych wydarzeń, które w czasie tej modlitwy wracają jako piękne wspomnienia. Czy coś zostało jeszcze dziś w naszych rodzinach z tych pięknych zwyczajów dzieciństwa i młodości? Zwyczajów, które były wpisane w kalendarz corocznych przeżyć i które były przeżywane w bliskości z Tobą, Jezu. Zatrzymuję się, by długo o tym z Tobą rozmawiać. Drugi moment opisany przez świętego Łukasza, który mnie zatrzymuje w modlitwie, to tajemnicze zaginięcie Jezusa. <clears throat> Dlaczego zaginął? Dlaczego pozostał w Jerozolimie? Dlaczego, będąc dzieckiem wychowanym tak w pięknej atmosferze nazaretańskiego domu, sprawił ból swoim najbliższym? Czyż nie wiedział, że będą go szukać? Czyż nie wiedział, że będą cierpieć? <clears throat> Jezu, takie między innymi są nasze i moje pytania, które się rodzą, ile razy czytam opis tego wydarzenia. A na te wszystkie pytania dałeś krótką odpowiedź w słowach: czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego Ojca? Chcę, Jezu, teraz w modlitwie porozmawiać z Twoją matką. Maryjo, próbuję sobie wyobrazić, co przeżywałaś w swoim sercu. Próbuję sobie wyobrazić ten ból Twojego serca, który wyraziłaś w słowach pełnych zatroskania. Synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec Twój i ja z bólem serca szukaliśmy Ciebie. Zwracasz się, Maryjo, synu, można by powiedzieć syneczku, moje dziecko, moje maleństwo. To Twoje, Maryjo, pełne czułości wyznanie i lekki wyrzut zatroskanej matki. Próbuję sobie wyobrazić, co przeżywałaś razem z Józefem, gdy szukaliście Jezusa aż trzy dni. Jakie myśli, jakie obawy. Może przypominałaś sobie chwilę zwiastowania i słowa anioła. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego, <clears throat> a Pan Bóg da mu tron jego ojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Czy te słowa, które przez dwanaście lat były dla ciebie okazją do wdzięczności i nieustannego magnifikat, nie były teraz jakimś oskarżeniem? Może myślałaś, co zaniedbałam? Dlaczego go nie ochroniłam? Dlaczego go zgubiłam? Czy takie myśli towarzyszyły też Józefowi? Jezu, tyle razy modliłem się tym wydarzeniem i dziś zatrzymuję się po raz kolejny. Do wszystkich myśli i refleksji pragnę dołączyć jeszcze tę myśl. Pozostałeś w świątyni, by mi przypomnieć, że Boga trzeba szukać. Szukać każdego dnia. Szukać na kolejnych etapach własnego życia. Szukać i odnajdywać. A odnajdując, szukać nadal. Bo Boga nie można mieć raz na zawsze, jak się ma jakiś przedmiot, nawet drogocenny.
Boga należy szukać, za Nim tęsknić, aż do spotkania z Nim w wieczności. Zatrzymuję się, Jezu, na tej refleksji, by zrodziła się prawdziwa tęsknota za Tobą. Ale też, jak z lotu ptaka patrzę na historię mojego życia i szukam tych momentów, w których byłeś blisko. Wspominam wydarzenia, które były chwilą Twojego nawiedzenia, dotknięcia mojego życia. Przywołuję te wydarzenia, by się ucieszyć. O tak, także w moim życiu były takie momenty Twojej bliskości, gdy dałeś mi się poznać, odnaleźć, gdy byłeś blisko przez życiowe wydarzenia, te zbiegi okoliczności, te ludzkie przypadki. Ale to byłeś Ty. <clears throat> I dziś tak bliska mi jest Twoja matka z tej ewangelicznej sceny, bo jej pytanie skierowane do Ciebie po odnalezieniu mogę odkryć w moim sercu. Jezu, dlaczego ja Ciebie jeszcze nie rozpoznałem, gdy byłeś blisko w tylu momentach mojego życia? Dlaczego brakło mi wrażliwości serca, światła moich oczu, by Cię rozpoznać pośród tych wielu przypadków i zbiegów okoliczności? Dziś przywołuję te wydarzenia, by się nimi zadziwić i by się zrodziła nowa tęsknota za Tobą i nowa wdzięczność. I kolejna myśl na koniec modlitwy. Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi, wrócił do Nazaretu i był im poddany. A matka jego chowała wiernie wszystkie te wspomnienia w swym sercu. Jezus zaś czynił postępy w mądrości, w latach i w łasce u Boga i u ludzi. Oni nie rozumieli tego, co im powiedział. Jakie to ważne i pouczające dla nas i dla mnie. Przecież w tylu momentach staję przed Tobą, Jezu, nalegam, bo chcę zrozumieć, bo chcę wiedzieć więcej. Jestem taki niecierpliwy, nie potrafię czekać, aż sam dojrzeję do zrozumienia pewnych prawd, wydarzeń, zaistniałych sytuacji, upływających lat.
Czasem chciałbym Cię przymusić, byś mi odpowiedział natychmiast. Ileż razy mam do Ciebie pretensje, a nawet żal, że milczysz, że nie dajesz odpowiedzi, czy, jak często mówimy, nie dajesz się odczuć. Nie rozumieli ani tego, co im powiedziałeś, ani całej zaistniałej sytuacji. Zapraszasz mnie, bym się zgodził, że dziś jeszcze tylu rzeczy i spraw nie rozumiem. Muszę cierpliwie czekać. Zrozumienie przyjdzie w swoim czasie. Maryja musiała czekać kolejne osiemnaście lat, by mogła zrozumieć Twoją misję, gdy mając lat trzydzieści objawiłeś się w Nazarecie. A potem, jeszcze wszystkiego nie rozumiejąc, czekała kolejne trzy lata, aż do Twojego konania na krzyżu i aż do zmartwychwstania. I ostatnie zdanie. A matka jego chowała wiernie wszystkie te wspomnienia w swym sercu. Jezu, jakie to ważne dla nas. Żyć dobrymi wspomnieniami. Żyć momentami Twojej obecności. Wspominać wydarzenia, które z perspektywy czasu odkrywamy jako chwile, w których Ty byłeś obecny ze swoją łaską, troską, miłosierdziem. Maryjo, ucz nas dostrzegać <clears throat> ślady obecności Jezusa w różnych momentach naszej codzienności. Ucz nas dobrych wspomnień. Ucz nas zachowywać słowa Jezusa, aż w swoim czasie zrozumiemy je na nowo. <clears throat> Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Na dzisiejszy wieczór, na szczęśliwą noc i na piękne świętowanie uroczystości Świętej Rodziny z Nazaret. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.